Zadanie 11. Wyznacz wszystkie wartości parametru m różnego od 2, dla których równanie x kwadrat plus 4x odjąć m minus 3 przez m minus 2 równa się 0. Ma dwa różne rozwiązania rzeczywiste x1, x2 spełniające warunek x1 do potęgi trzeciej plus x2 do potęgi trzeciej jest większe od minus 28. Zapisz obliczenia. To taki pewniak maturalny z praktycznie każdego arkusza matury rozszerzonej. Jak go rozwiązać? Zobacz. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których równanie ma dwa różne rozwiązania rzeczywiste. Powinno kojarzyć Ci się z takim warunkiem, że będą dwa równania rzeczywiste, gdy delta dla tego równania będzie większa od zera. Tylko wtedy mamy dwa różne rozwiązania rzeczywiste i zadzieje się to wtedy, gdy tutaj mamy p kwadrat, czyli 4 do kwadratu, minus 4 razy 1 razy nasze c, czyli minus m minus 3 przez m minus 2, będzie większe od zera. Rozwiążmy taką nierówność. 4 do kwadratu to 16, minus 4 razy ten ułamek, większe od zera i teraz wymnóżmy sobie minus 4 przez ten ułamek. 16 i teraz tak, minus 4 z tym minusem da nam plus 4 i do licznika 4 razy m to będzie 4m minus 12 przez m minus 2 większe od zera. Mnożąc obustronnie przez m minus 2 do kwadratu, aby przypadkiem nie mnożyć przez liczbę ujemną, otrzymam 16 razy m minus 2 do kwadratu plus tutaj mi znika mianownik, zostaje góra i razy 1m minus 2 i to ma być większe od zera. 16, tutaj likwiduję wzorem skróconego mnożenia m minus 4m plus 4, dodać i tutaj wymnażamy 4m do kwadratu minus 8m minus 12m plus 24 jest większe od zera. Teraz opuścimy ten pierwszy nawias, 16m kwadrat minus 64m plus 64 plus 4m kwadrat minus 8 minus 12 minus 20m plus 24 jest większe od zera. Posprzątajmy wyrazy podobne. 16 i 4 to będzie 20m kwadrat minus 64 minus 20 to minus 84m. 64 i 24 to będzie plus 88 większe od zera. No i teraz, żeby sobie to może uprościć, to podzielmy przez 4. 5m do kwadratu minus 21m plus 22 większe od zera. Wyliczamy deltę z m, to się równa b kwadrat, czyli 21 do kwadratu to 441 minus 5 razy 4 razy 22, to nam daje 5 razy 4 razy 22 to jest 440, czyli będzie 1. Pierwiastek z delty bardzo ładny, 1, czyli moje m to się równa minus 21. Zmieniam znak, czyli 21 plus 1 to jest 22 na 10 to będzie 2,2 lub m to się równa 21 minus 1 to będzie 20 przez 2a, czyli przez 10 to się równa 2. Mam 2m i teraz zaznaczam te dwa rozwiązania na osi liczbowej. Dwójka, 2,2. Ramiona paraboli będą skierowane w górę i szukam wartości większych od zera, czyli w tym i w tym przedziale. Czyli z pierwszego warunku mamy zbiór rozwiązań złożony z takich przedziałów. M należy od minus nieskończoności do tutaj dwójki. Zwróć uwagę, że ta dwójka nie należy do dziedziny, a tutaj też wyszła nam otwarta. I suma od 2,2 do plus nieskończoności. To jest rozwiązanie pierwszego warunku. Teraz pora na warunek drugi, czyli te dwa różne rozwiązania, które już mamy zagwarantowane, muszą spełniać dodatkowo taki warunek. Ten warunek spróbujemy sobie rozpisać za pomocą wzorów Vieta, czyli x1 do potęgi trzeciej plus x2 do potęgi trzeciej ma być większe od minus 28. Korzystając z wzoru skróconego mnożenia na sumę sześcianów dwóch liczb, mogę zapisać tą lewą stronę za pomocą takiego wyrażenia. X1 dodać x2 i w drugim nawiasie x1 do kwadratu odjąć x1 razy x2 i dodać x2 do kwadratu i to wszystko ma być większe od minus 28. Jak możesz zauważyć, tutaj już mam wzór Vieta, który za chwilę sobie rozpiszę, natomiast tutaj muszę trochę posprzątać. Więc przepiszę to x1 plus x2, a w drugim nawiasie to wyrażenie z tym wyrażeniem sobie połączę i spróbuję z niego na siłę zrobić wzór skróconego mnożenia. Czyli zamiast tych dwóch piszemy x1 plus x2 do kwadratu, ale wiem, że już masz świadomość, że to jest za dużo. To nie jest tyle, co tutaj te dwa wyrażenia, tylko za dużo o 2x1, x2. Czyli z tego powinnam zabrać 2x1, x2 i jeszcze mam tutaj to minus x1, x2 i to wszystko ma być większe od minus 28. Teraz mamy x1 dodać x2, tutaj x1 plus x2 do kwadratu i minus tutaj łącznie 3x1, x2 większe od minus 28. I teraz zobacz. Zgodnie z wzorami Vieta x1 razy x2 to jest nasze c przez a. W naszej funkcji c to będzie minus m minus 3 przez m minus 2 przez a, czyli 1, czyli po prostu minus m minus 3 przez m minus 2. Natomiast x1 dodać x2 to będzie minus b przez a, minus b to jest Minus 4 przez a1 to będzie po prostu minus 4. I teraz do mojej nierówności podstawiam sobie to wyrażenie i to wyrażenie w odpowiednie miejsca. Zobacz. X1 plus x2 to będzie moja minus czwórka zamiast pierwszego nawiasu razy. Teraz w nawiasie tu mamy dodawanie do kwadratu, czyli minus 4 do kwadratu to będzie 16, odjąć 3 razy x1 razy x2 to jest to wyrażenie, czyli minus m minus 3 przez m minus 2. Mam koniec tego nawiasu dużego, większe od minus 28. Sprzątamy dalej. Minus 4 razy, tutaj uważaj na kolejność wykonywania działań, 16. I teraz minus 3 razy ten minus, czyli minus 1 to będzie 3. I to 3 sobie tutaj wymnożymy przez licznik, czyli tak naprawdę będzie plus 3m minus 9 przez m minus 2, większe od minus 28. Teraz wymnażamy przez minus 4. Minus 4 razy 16 to minus 64. I teraz minus 4 razy licznik to będzie plus i tutaj mam minus 12m i dodać 36 przez m minus 2. I to ma być większe od minus 28. Podobnie jak w górnej nierówności, mnożę obustronnie przez m minus 2 do kwadratu, aby nie mnożyć przez liczbę ujemną, co mi daje minus 64 w nawiasie razy m minus 2 do kwadratu dodać, tutaj zostanie 1, czyli będzie minus 12m plus 36 razy 1m minus 2 jest większe od minus 28 razy m minus 2 do kwadratu. Teraz to wszystko posprzątamy. Minus 64 i tutaj mam rozwinięcie wzoru m kwadrat minus 4m plus 4. Tutaj będzie tak, minus 12m razy m to będzie minus 12m kwadrat plus 24m plus 36m i minus 72 jest większe od i tutaj minus 28 i rozwinięcie wzoru m kwadrat minus 4m plus 4. Opuszczamy nawiasy. Minus 64m kwadrat. Dodać teraz 64 razy 4 to będzie 256m i odjąć 256, odjąć 12m kwadrat plus 24m plus 36m minus 72 większe od minus 28m kwadrat, dodać 28 razy 4 to 112m i odjąć 112. Teraz tutaj musimy sobie zrobić redukcję wyrazów podobnych. Minus 64 minus 12 to będzie minus 76 i plus 28 to będzie minus 48m do kwadratu. Teraz 256m dodać 24m, dodać 36m i odjąć 112. To nam daje plus 204m i teraz minus 256 minus 72 i jeszcze dodać 112. To nam daje minus 216 ma być większe od zera. Teraz wypadałoby tutaj coś sobie uprościć. Podzielimy naszą nierówność przez minus 12 i mamy 4m do kwadratu, tu będzie minus i mam 204 na 12 to jest 17m i dodać 216 na 12 to jest 18 mniejsze od zera. Pamiętaj o konsekwencji w postaci zmiany znaku. Delta to będzie 17 do kwadratu, czyli 289, odjąć 4 razy 4 razy 18, co nam daje? 16 razy 18 to jest 288, 289 minus 288 to jest znowu 1, pierwiastek z delty to 1, czyli m to się równa 17 plus 1, 18 przez 2a, czyli 8, 18 ósmych, czyli 9 czwartych lub m to się równa 17 minus 1 to jest 16 przez 8 to będzie 2. I znów rysujemy sobie linię znaków. Zaznaczamy 9 czwartych, dwójeczkę. Parabola ma ramiona skierowane do góry, ale sprawdzamy wartości ujemne. Ujemne są tutaj, czyli rozwiązaniem drugiego warunku są m należące od otwartego 2 do 9 czwartych i to znowu uwzględnia dziedzinę, bo w dziedzinie nie może być dwójki. I teraz rozwiązaniem całego zadania jest część wspólna tego warunku i tego z delty. Przytoczmy sobie to jeszcze raz na jednej wspólnej osi. Tutaj mamy od dwójki otwartej do 9 czwartych. Natomiast z pierwszego warunku mieliśmy od minus nieskończoności do dwójki i drugi przedział od 2,2 do plus nieskończoności. Czyli 2,2 będzie z tej strony, 2,2, czyli częścią wspólną tego całego jest tylko ten maleńki przedział, czyli rozwiązaniem całego zadania jest przedział m-ów należących od 2,2 do 9 czwartych. Tylko liczby z takiego przedziału spełniają obydwa warunki naszego zadania i tutaj dostajesz pełną punktację.